Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Piotr Sitnicki się kłania, prowadzący i założyciel kanału na YouTubie jawność kropka p l oraz strony jawność kropka p l. Proszę Państwa, w pierwszym nagraniu, które będzie poświęcone dostępowi do informacji publicznej w ramach nowego cyklu na kanale na YouTubie podcastu pod nazwą jawność kropka p l, chciałbym odnieść się do bardzo ciekawego zagadnienia, które było przedmiotem orzeczenia Naczelnego Sądu Administracyjnego, a mianowicie odpowiedzi na pytanie, czy w trybie wniosku, czy w trybie postępowania wnioskowego podmiot obowiązany ma obowiązek przekazywać wniosek wedle właściwości. A więc mówiąc jeszcze inaczej, czy w postępowaniu wnioskowym regulowanym ustawą o dostępie do informacji publicznej ma zastosowanie artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego, który widzimy tutaj przed nami, z którego wynika wprost, że jeżeli organ jest niewłaściwy, czyli podanie wniesiono do niego niewłaściwie, to wtedy niezwłocznie przekazuje on to do organu właściwego, zawiadamiając jednocześnie o tym wnoszącego podanie. Takie przekazanie wedle właściwości ma pewne, rodzi pewne skutki procesowe, ale o których tutaj nie będziemy mówić, bo to już by wykraczało jakby poza to, co chcę w skrócie Państwu powiedzieć. Proszę Państwa, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba po pierwsze spojrzeć na zagadnienie systemowe. Czyli trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, w jakiego rodzaju postępowanie mamy do czynienia w momencie, kiedy wnioskodawca złoży wniosek o dostęp do informacji publicznej. I tutaj artykuł szesnasty ustęp jeden jednoznacznie stanowi, że w takim przypadku mamy do czynienia z postępowaniem, które jest postępowaniem odformalizowanym. Mówiąc inaczej, w momencie złożenia wniosku pomiędzy wnioskodawcą a tak zwanym podmiotem obowiązanym nie toczy się postępowanie, co do którego stosujemy przepisy kodeksu postępowania administracyjnego. Jest to postępowanie szczególne, postępowanie, które się charakteryzuje daleko idącym odformalizowaniem. To zagadnienie ma szereg wątków. W ostatnim czasie niestety zauważamy pewne, powiedziałbym, rozluźnienie w orzecznictwie sądowym, takiego dość sztywnego trzymania się sądów tego, że to nie jest postępowanie administracyjne, ale o tym nie będę teraz mówił, bo to nie jest ten, ten moment.
Czyli mówiąc krótko, w momencie złożenia wniosku o dostęp do informacji pomiędzy wnioskodawcą a podmiotem obowiązanym nie toczy się postępowanie regulowane przepisami K P A. Z artykułu szesnastego ustęp dwa ustawy o dostępie wynika, że przepisy Kodeksu Postępowania Administracyjnego stosuje się wyłącznie do decyzji administracyjnych, a przypomnę, że decyzje administracyjne wydaje się tylko w sytuacji, kiedy po pierwsze odmawia się dostępu do informacji, a po drugie umarza się postępowanie. To wynika z artykułu szesnastego ustęp jeden ustawy o dostępie i tylko w tych dwóch przypadkach ta władcza forma działania, jaką jest decyzja administracyjna, może być stosowana. W związku z tym powstają trzy pytania. Czy artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego nakazujący przekazywanie podania wedle właściwości ma zastosowanie? Odpowiedź brzmi nie. Nie ma zastosowania, nie ma obowiązku jego stosowania, niezastosowanie się do e, tych wskazanych w artykule sześćdziesiątym piątym obowiązkowych zachowań nie rodzi dla podmiotu obowiązanego żadnych skutków procesowych, ani procesowych, ani o charakterze materialno-prawnym. Czyli żeby nie było żadnej wątpliwości, jeżeli Państwo nie posiadacie żądanej informacji, nie macie obowiązku przekazywania wniosku wedle właściwości. Co powinniście wtedy zrobić? Powinniście Państwo po pierwsze, i to jest inne zagadnienie, ale ja je tylko tutaj zasygnalizuję, powiadomić wnioskodawcę w drodze zwykłego pisma, że nie posiadacie informacji i jednocześnie uwiarygodnić ten fakt nieposiadania, czyli wyjaśnić, z czego wynika przyczyna nieposiadania informacji. Ona może być bardzo różna, bardzo banalna, czasem wymaga głębszego wyjaśnienia, ale to jest jakby już inne zagadnienie. Jednocześnie sugeruję Państwu, to jest przykład, uważam, takiego dobrego zachowania, będącego przejawem dobrej administracji, ażeby w takiej sytuacji zasugerować wnioskodawcy, do kogo on powinien się zwrócić. Nie jest to jednak przekazanie wniosku wedle właściwości. Nie jest to przekazanie wniosku wedle, wedle, wedle właściwości. I trzecie zachowanie, które tutaj widzicie Państwo na slajdzie na dole, ono tylko też sygnalizuje Państwu, tak, mianowicie ono może się pojawić w pewnych przypadkach, szczególnie wtedy, jeżeli mamy do czynienia z jednostkami samorządu terytorialnego i z tak zwanymi jednostkami organizacyjnymi. Ale o tym nie będziemy mówić w tym momencie. W związku z tym odpowiedź na pytanie pierwsze, czy stosujemy artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego? Nie, artykułu sześćdziesiątego piątego nie stosujemy. Nie stosujemy artykułu sześćdziesiątego piątego. No więc teraz powstaje pytanie, no dobrze, to jakie są skutki niezastosowania artykułu sześćdziesiątego piątego. Proszę Państwa, te skutki mogą być bardzo różne. Wnioskodawca może uznać, że przyzwyczajony do stosowania tego artykułu sześćdziesiąt pięć przez organy administracji, uzna, że podmiot jest w bezczynności i złoży skargę do sądu na bezczynność. W takim przypadku no, sąd będzie musiał skargę rozpatrzyć i uznać, czy ona jest zasadna, czy nie, czy ją on, prawda, oddali, czy też uzna za zasadną. Po drugie, skutek niezastosowania artykułu sześćdziesiąt pięć może również być taki, że w pewnych przypadkach, i o tym chcę właśnie powiedzieć, pokazując najnowsze orzeczenie Naczelnego Sądu Administracyjnego z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, może się okazać, że zachowanie podmiotu, do którego zwrócił się wnioskodawca, który to podmiot przekazał jednak wniosek wedle właściwości, może rodzić pewne skutki daleko idące. Taka sytuacja, proszę Państwa, miała miejsce w sprawie, która zawisła w Naczelnym Sądzie Administracyjnym w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Widzicie Państwo tutaj sygnaturę. Mówiąc najkrócej, sytuacja wyglądała tak. Kowalski zwrócił się do komisariatu policji z wnioskiem o udzielenie informacji publicznej. Komisariat policji zwrócił tą sprawę, czy przekazał tą sprawę do komendanta miejskiego policji. I komendant miejski policji podjął działania. Następnie sprawa trafiła w trybie skargi na bezczynność do sądu administracyjnego wojewódzkiego i Wojewódzki Sąd Administracyjny stwierdził bezczynność tego komendanta policji. Sprawa trafiła w trybie kasacji do Naczelnego Sądu Administracyjnego i Naczelny Sąd Administracyjny, co ciekawe, uchylił ten wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, ale jednocześnie umorzył postępowanie. Ponieważ sąd administracyjny naczelny zbadał sprawę od podszewki i zadał sobie podstawowe pytanie. Kto został zapytany? Zapytany został podmiot będący w strukturze policji. Jednocześnie tenże podmiot przekazał ten wniosek, powiedzmy, strukturze wyższego rzędu. To jest analogiczna sytuacja, gdyby na przykład komendant powiatowy przekazał wniosek komendantowi wojewódzkiemu, albo komendant wojewódzki otrzymał wniosek i przekazał komendzie głównej, albo komendant, albo na przykład dzielnicowy przekazałby wniosek komendantowi miejskiemu, załóżmy, tak, czy wojewódzkiemu. I tu Naczelny Sąd Administracyjny powiedział rzecz następującą, że w trybie dostępu do informacji publicznej nie ma możliwości skutecznego w sensie procesowym i materialnym przekazywania wniosków wedle właściwości.
Ponieważ to przekazywanie wniosków wedle właściwości nie rodzi żadnych skutków. A w związku z tym ta sprawa w zakresie rozpatrzenia skargi na bezczynność podmiotu, do którego tak naprawdę się nie zwrócono z wnioskiem o dostęp do informacji, od początku obarczona była pewnym błędem. Jeżeli Kowalski zwrócił się do komisariatu policji, do powiedzmy komendanta niższego szczebla, to nie można skarżyć bezczynności komendanta wyższego szczebla. W prawie administracyjnym tego typu sytuacje określa się mianem yy, określa się mianem desuetudo, tak? Nie, przepraszam, to jest inne zagadnienie. Określa się mianem dewolucji, czyli zakaz przejmowania kompetencji przez organ wyższego stopnia od organu niższego stopnia. Taka sytuacja jest możliwa pod warunkiem, że przepis wyraźnie stanowi, że taka sytuacja jest możliwa. I teraz zobaczcie Państwo, czyli odpowiadając na pytanie, jakie są skutki niestosowania artykułu sześćdziesiąt pięć albo wręcz zastosowania artykułu sześćdziesiąt pięć, one są daleko idące. One są daleko idące. Jeżeli sobie spojrzymy na strukturę na przykład służby więziennej, Straży Granicznej, Policji, Żandarmerii Wojskowej, sądów w Polsce, to we wszystkich tych strukturach mamy pewną szczeblowość. Mamy komendantów poszczególnych szczebli, mamy prezesów sądów poszczególnych sądów, mamy czyli sąd rejonowy, okręgowy, apelacyjny, minister sprawiedliwości, mamy okręgowe inspektoraty służby więziennej, mamy Centralny Zarząd Służby Więziennej, wszystkie, mamy zakłady karne, areszty śledcze, wszystkie te podmioty są samodzielnie podmiotami obowiązanymi do stosowania ustawy o dostępie do informacji. I nawet jeżeli dana formacja, co uważam nie jest czymś złym, wręcz uważam, że jest to zachowanie oczekiwane przez samą formację nawet, stosuje pewną zasadę polegającą na tym, że w sprawach trudnych szczeble niższe konsultują sprawę z szczeblem wyższym lub wręcz ze szczeblem centralnym, to to jest wszystko ok, pod warunkiem, że ten szczebel centralny właśnie nie dokonuje tej dewolucji, czyli nie przejmuje tej sprawy od organów niższego rzędu. W związku z tym pamiętać należy, że wniosek, jak otrzyma komendant miejski, to komendant miejski ma go rozpatrzyć. Jak otrzyma okręgowy inspektor Inspektoratu Służby Więziennej, to on ma go rozpatrzyć. Jak otrzyma dyrektor zakładu karnego, to on ma go rozpatrzyć. A co on zrobi w procesie dochodzenia do rozpatrzenia wniosku? Czy się skonsultuje z przełożonym, czy się skonsultuje z centralną, czy się skonsultuje z jakąś komórką, która przy strukturze centralnej jest na przykład powołana dla konsultacji trudnych spraw, to to wszystko jest dopuszczalne. Tylko nie można doprowadzać do sytuacji, w której ten niższy szczebel zapytany przekazuje sprawę wyższemu.
Ponieważ to jest niedopuszczalne. I dlatego właśnie sąd w tej sprawie stwierdził, że stwierdzenie bezczynności było bezzasadne, ponieważ skarga na bezczynność może być złożona tylko wobec podmiotu obowiązanego, który był zapytany. A tutaj nie był zapytany komendant miejski, zapytany był szczebel niższy. Więc o tym należy pamiętać. I trzecie pytanie, co w sytuacji, jeżeli, czyli tutaj, podmiot jednak przekaże wniosek wedle właściwości? Proszę Państwa, takich sytuacji nie można wykluczyć. Przekazanie wniosku wedle, wedle właściwości nie rodzi jednak wtedy żadnych skutków o charakterze procesowym ani materialnym. To jest dopuszczalne pod warunkiem, że podmiot, który tego dokona, będzie pamiętał o jednej bardzo ważnej rzeczy. Żeby powiadomić wnioskodawcę, że jego wniosek został załatwiony tak i tak i jednocześnie przekazano go do rozpatrzenia podmiotowi ich zdaniem właściwego, właściwemu. Jednocześnie ten podmiot, któremu przekazano wniosek, powiadomi wnioskodawcę, że jego wniosek przekazany wpłynął i w związku z tym biegnie czas na jego rozpatrzenie. To są kwestie nieuregulowane w ustawie o dostępie do informacji i one wbrew pozorom są dość istotne z punktu widzenia chociażby liczenia terminu. No bo przykładowo, jeżeli ja jako Piotr Sitniewski zgłaszam, zwracam się z wnioskiem o dostęp do informacji, powiedzmy do komendanta miejskiego policji, komendant miejski policji, nie wiedząc, co w tej sprawie mojej zrobić, przekazuje sprawę do komendy głównej, komenda główna mi odpowiada, no to przepraszam, ja pytam komendanta miejskiego, nie komendanta głównego. To są struktury od siebie niezależne. To, że oni ze sobą będą współpracować, to mnie to jakby mało interesuje. Mnie interesuje, co odpowie komendant miejski. Więc przekazanie wedle właściwości nie jest możliwe w sensie procesowym. Natomiast jeżeli organ uważa z jakiegoś powodu, że trzeba przekazać do konsultacji, to on to może zrobić. Ale nie zmienia to faktu, że on nadal jest tym, którego zapytano. Tym, którego zapytano. W związku z tym podsumowując, to, co jest najważniejsze dla Państwa, to pamiętać, że Państwo, rozpatrując wnioski o dostęp do informacji, powinniście przede wszystkim odpowiedzieć sobie na fundamentalne pytanie. Czy ja posiadam te informacje? Nie ma znaczenia, czy ja te informacje wytworzyłem, ponieważ artykuł cztery ustęp trzy ustawy o dostępie mówi wyraźnie, obowiązane do udostępnienia informacji są podmioty będące w posiadaniu tych informacji. I ja muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja posiadam te informacje publiczne. Jeżeli ja je posiadam, to ja nie mam szukać innego właściwego podmiotu, który na przykład wytworzył tą informację. Jeżeli ja ją posiadam, to ja powinienem tą sprawą się zająć i nie ma żadnych podstaw do przekazywania wniosku wedle właściwości. Natomiast jeżeli ja nie posiadam informacji, to ja zgodnie z tym informuję wnioskodawcę o tym, że Nie posiadam i uwiarygadniam fakt nieposiadania. I na tym się moje działanie kończy. Oczywiście zachęcam, żeby wskazywać wnioskodawcę, do kogo, tak, można się zwrócić, ale nie jest to obowiązkiem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, kłaniam się i zapraszam do subskrypcji kanału jawność kropka p l.